Cześć, z tej strony Michał. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Panteonie. Omówimy sobie, czym jest, a przede wszystkim jak go uzupełnić w całości. Dostęp do Panteonu otrzymujemy w szóstym akcie po zabiciu jednego z bossów. I jak widzimy, Panteon możemy sobie podzielić na dwie części. Na górze mamy większe bóstwa, a na dole mamy bóstwa pomniejsze. Z każdej z tych sekcji, góra-dół, możemy sobie wybrać po jednym patronie, którego błogosławieństwa będą nam podnosiły statystyki lub dawały jakieś bonusy. I tak jak wszystkich większych bogów spotkamy podczas przechodzenia kampanii, tak część tych pomniejszych są to bossowie opcjonalni, których, na których nie musimy trafić, lecz warto ich zrobić nie tylko z powodu takiego, że dają ciekawe bonusy, ale otrzymujemy również za ubicie takiego bossa buka ze skillami. I teraz sprawa chyba najważniejsza. Jak spojrzycie na mojego patrona, mam wszystko na niebiesko, to znaczy, że mam wszystkie bonusy aktywne. Pozostałych mam jednak wyszarzone. Dzieje się tak, ponieważ po ubiciu pierwszego bossa podczas przechodzenia kampanii zyskujemy pierwszy bonus. Jak widzicie, jeśli chodzi o większych bogów, możemy mieć nawet cztery różne bonusy dla jednego boga. Jak to uzupełnić? Po zakończeniu kampanii możemy przystąpić do uzupełniania naszego panteonu, żebyśmy mogli otrzymywać wszystkie bonusy od danego bóstwa. Potrzebujemy do tego trzech rzeczy. Po pierwsze musimy wiedzieć, gdzie jest nasz boss. Tutaj widzimy, brakuje mi Nassara, żebym miał uzupełniony wszystkie punkty dla danego bóstwa, otrzymywał wszystkie bonusy. Jak znaleźć Nassara? Potrzebny nam jest dostęp do Atlasu i jest to warunek konieczny, że musimy ukończyć grę, żeby mieć dostęp do Atlasu. Wpisujemy imię bossa, którego szukamy, jest to Nassar i widzimy, że pulsuje nam tutaj, na jakiej mapce go znajdziemy. Na mapce Reef, czyli potrzebujemy drugiej rzeczy mapki Reef i trzeciej rzeczy naczynia, w które złapiemy daną duszę. Divine Vessel możemy pozyskać na kilka sposobów. Możemy po prostu dropnąć podczas mapkowania. Niestety szansa na to jest niezbyt duża. Drugim sposobem jest skrafcenie go. Potrzebne jest do tego pięć jakichkolwiek flaszek i Divine Orb. Moim zdaniem jest to trochę droga inwestycja, więc na ten moment najlepiej będzie po prostu wydropić lub kupić od innych graczy. Żeby złapać duszę bossa, którego potrzebujemy, wkładamy razem z naszą mapką do map device'a nasze naczynko, przechodzimy mapę, ubijamy bossa. Kolor mapy nie ma żadnego znaczenia, możemy to zrobić na białej, jak i na żółtej mapce. I po ubiciu bossa, tutaj trochę przyspieszyłem, wracamy się do miasta, wyjmujemy z map device'a napełnione naczynko, klikamy na nie prawym przyciskiem myszy I jak widzicie, mam już wszystkie bonusy od danego bóstwa.